Wszystko zaczęło się od jednej niesamowitej piosenki, której nastrój i słowa poruszyły serca setek tysięcy słuchaczy. Utwór Dopóki jesteś bez wątpienia nie powstałby bez współpracy zespołu Skaldowie z wybitnym polskim kompozytorem i tekściarzem Andrzejem Kurylą. Jak egzakt pojawili się na swojej artystycznej ścieżce? Ich losy splotły się w dość niecodzienny sposób. Pod koniec lat 70. ubiegłego wieku zespół Skaldowie potrzebował wsparcia. Zorganizowany koncert we Wrocławiu wymagał kogoś, kto mógłby nadać odpowiedni kierunek ich muzycznym ambicjom. Rola menedżera w tym przypadku okazała się kluczowa. Zdecydował się on na Andrzeja Kurylę, znanego wówczas dyrektora artystycznego Impartu. Jego znajomości mogły otworzyć nowe drzwi dla zespołu, ale przede wszystkim to jego zdolność do pisania tekstów zdobyła uznanie. Jak dobrze znacie kultowe przeboje PRL-u z lat 70.? Jeśli jesteście w stanie wymienić ich 100%, to z pewnością jesteście mistrzami tego okresu. Ale zanim przejdziemy do kolejnej części artykułu, pamiętajcie o quizie, który czeka na was na końcu. Kuryło nie był w ogóle zainteresowany pisaniem muzyki, a w jego głowie krążyło wiele innych pomysłów, które mógłby wcielić w życie, korzystając z usług innych artystów, takich jak Agnieszka Osiecka, Wojciech Młynarski czy Leszek Andrzej Moczulski. Wówczas jednak wydarzyło się coś, co zmieniło bieg spraw. Kuryło okazał się idealnym antidotum na problemy, z jakimi Skaldowie borykali się z napisaniem tekstu do utworu Z biegiem lat. To właśnie w tej chwili nawiązała się silna więź między Kurylą a Zielińskim, co zapoczątkowało nową erę współpracy. Kuryło zaproponował koncepcję, aby zmienić priorytety twórcze i napisać piosenkę opartą na jego wierszu adresowanym do żony, Ireny Kurylą. W rezultacie powstał tekst mniej klasyczny, co wciągnęło Zielińskiego w spiralę inspiracji, odwołując się do najstarszych tradycji muzycznych. Zieliński czerpał ze swoich doświadczeń, dostrzegając w tekście M. In. Wpływy takich wykonawców jak Paul Anka i Neil Sedaka. Choć zadanie wydawało się trudne, odnalezienie odpowiedniej melodii do tekstu bez refrenu stało się wyzwaniem, któremu Zieliński podołał. Napisałem chórki z epoki, a na końcu utworu zrealizowałem modulację, czyli podwyższenie tonacji. No i wyszło to stylowo i dzisiaj mi się podoba, komentował z uśmiechem. Utwór Dopóki jesteś z tekstem Kuryli znalazł się na albumie Rezerwacja Miłości, wydanym w 1979 roku. Podczas sesji nagraniowej zaproszono wielu znakomitych muzyków, w tym Władysława Komendarka oraz Pawła Birulę. Obok tytułowego utworu nie mogło zabraknąć innych świetnych kompozycji, które były ikonicznymi hitami, w tym Nie widzę siebie w swoich marzeniach, Z tobą wszystko jest niezwykłe, Pójdę do nieba oraz Rezerwacja miłości. Kiedy myślimy o tych wspaniałych artystach i ich twórczości, stajemy w obliczu pytania, czy byliśmy świadkami czegoś wyjątkowego, czy może jest to temat, który wciąż zasługuje na naszą uwagę? Dajcie znać, co sądzicie o tej niesamowitej współpracy i ich dziełach, kontaktując się z Radiem Z za pośrednictwem czerwonego telefonu.